Witam bardzo serdecznie, z tej strony Excel, ja nazywam się Excel, <laughs> a to jest LANEK X WROOBEL, najle- najważniejszy mecz, ramówka S B M. No WROOBEL, tak, to jest producent, który był u Reto bardzo długo i ludzie się zesrali właśnie o to, że on zepsuł tego Reciaka, bo e, kiedy on produkował te bity, no to Reciak był e, najgorszym z możliwym Reciaków w swojej historii. Lanek, no co? Lanek to jest artysta bardzo wszechstronny, <laughs> bardzo jestem fanem jego, gdyż zwyczajnie produkuje bity i nawija tak jak może, bądź nie może. Ja sobie trochę powiększę kamerkę. No i co? I nie ma tekstu na Geniusie jak zwykle i co? Ja jako y, prawilny obywatel, <laughs> prawilny, prawowity obywatel Polski byłem dzisiaj na wyborach. Mam nadzieję, że zagłosowaliście, bo jak nie, no to troszkę szkoda, że nie bierzecie losów kraju w swoje ręce. A jeżeli byliście, to bardzo wam za to dziękuję, że faktycznie podjęliście taką decyzję. LANEK X WROOBEL, no co, no ja szczerze wam powiem, że kliknąłem w pierwsze, co mi się wyświetliło, ja naprawdę mam pod uwagą, pod uwadze, pod uwagą wasze komentarze, komentarze. No i na pewno będą te piosenki, które piszecie, ja się o to postaram, naprawdę. Ale póki co to naprawdę nie jestem na siłach, może jutro wstanę, bądź wcześniej troszeczkę, jest teraz dwunasta w nocy, ja może wstanę trochę wcześniej. Może ponagrywam te odcinki, może zmontuję, może wyeksportuję, na pewno dostaniecie to y, prędzej czy później. No a teraz co? No to bez tekstu lecimy, zobaczymy co tu ugotowali chłopaki. Zobaczymy. Najważniejszy mecz. Hm. Blonciki się jarają, jak to zwykle.
Dziś jest najważniejszy mecz. Czy wygramy, chuj to wie, chodzi jedynie o grę. Dziś jest najważniejszy mecz.
Ziomek chuj z tą ligą, nawet w B-klasie zrobimy El Clasico.
Najważniejszy mecz. Czy wygramy, chuj to wie, chodzi jedynie o grę. Dziś jest najważniejszy mecz. Najważniejszy mecz. Najważniejszy.
Na
Spokojnie, spokojnie. Jak na razie to się zgadzam z tym, że chodzi o grę, no bo tak, no bo wydaje mi się, że w tych sportach, wiecie, ważny jest wynik i tak dalej, ale najważniejsze to dobrze się bawić przy tym, chodzi o grę, wiadomo, fair play i tak dalej. To tak, ale z przykrością muszę stwierdzić, że nie znam się na piłce nożnej i jeżeli faktycznie będą tutaj jakieś odniesienia takie mocne do, do właśnie tej kultury, no to mogę nie szczaić, bo tekstu nie ma, odniesień z Geniusa też nie ma, mogę nie szczaić.
trybunach jakiś dziadek z piwkiem, ja z dziesiątką w środku robię kiwkę. Mijam obrońcę, mijam go jak dziwkę. Gramy pod słońce i tak dostaną w pizdę.
<laughs> Gramy pod słońcem, no to to jest taki problem właśnie jak na podwórku, że gramy pod słońce, że nas razi, ale to w każdych sportach.
Pierwsza z lewej, prosto padłe, kontra idzie, brawo, Lanek, faul. Co on zrobił, debil? Leżałem na ziemi, lecz ziomale mnie podnieśli. Brawo, Lanek, dobrze, dobrze, dobrze! Dasz radę?
Czy mam środkować zmianę? Dam radę. Dobra! Jedziesz na całego! Oni znik...
<laughs> Co oni tu odpierdalają, kurwa?
Dam radę. Dobra! Jedziesz na całego! Oni znikają, nie ma to! Skup się na piłce!
Dziś jest najważniejszy mecz. Czy wygramy, chuj to wie, chodzi jedynie o grę. Dziś jest najważniejszy mecz.
Dobre to, nawet spoko.
Ziomek chuj z tą ligą, nawet w B-klasie zrobimy El Clasico.
Najważniejszy mecz.
Nie gadajcie, że WROOBEL będzie też nawijał.
Czy wygramy, chuj to wie, chodzi jedynie o grę. Dziś jest najważniejszy mecz.
Proszę.
Najważniejszy mecz. Najważniejszy. Sędzia Kalos nie napił się w szatni. Faulu nie gwiżdżę, bo znamy się prywatnie. Ustawiam
Przekupieni te sędziowie, przepraszam, kurwa, no wybaczcie, czasami mi się tak miętoli język. Ale wiadomo, w takich niższych klasach, jak na przykład lokalnie sobie ludzie grają i sędzia, za piwo gwizdnę dla was.
mur, a nie robię elewacji. Jedyny trzeźwy z całej jedenastki. Zawsze świeżo ścięta trawa, nie zawsze murawa.
No tak.
To
<laughs> Ej, to jest dobre, nie zawsze ścięta trawa, znaczy zawsze ścięta trawa, nie zawsze murawa. Yy, no wiecie, murawa to na czym grają, trawa. Kurwa, taki soczysty joincik.
wyjebał, zapierdala, aż nie wpadnie brama.
Mm.
Nieważne czy gdzieś w barażach gramy, czy w pucharach. Zawsze ta sama zasada, na piłce nie siadaj.
Bo jajo się zrobi, no da.
Panowie, co to jest? Co to ma być?
Kurwa, już mnie nogi bolą.
Ale co, że boli? Co boli? Boleć będzie, jak przegramy! Podnosimy się! Zmieniamy wynik meczu!
Dziś jest najważniejszy mecz.
<laughs>
Czy wygramy, chuj to wie, chodzi jedynie o grę. Dziś jest najważniejszy mecz.
A gdzie mój epecik?
Ziomek chuj z tą ligą, nawet w B-klasie zrobimy El Clasico.
Gdzie jest epet?
Najważniejszy mecz. Czy wygramy, chuj to wie, chodzi jedynie o grę.
A tu.
Dziś jest najważniejszy mecz.
<laughs> Mecz.
Najważniejszy mecz. Najważniejszy.
Mecz, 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 mecz. Mogę być niewbicie, bo troszeczkę dźwięk spóźnia. No powiem wam szczerze, jeżeli chodzi o, o tą nutkę, to mi się podoba to, że nie było dużo nawiązań do piłki nożnej, do piłki nożnej, bo zwyczajnie no nie znam się, tak jak już mówiłem. Ale powiem wam, że Lanek, jeżeli chodzi o swoją osobę, jest zajebistym dodatkiem do S B M-u. W sensie ogólnie do S B M-u, do, do jakiejkolwiek wytwórni. On jest ogólnie takim mainem, jeżeli chodzi o producentstwo. <laughs> No pro, po prostu o po, produkcję muzyki, nie? Ale jeżeli chodzi o vlogi, o muzykę, on jest zajebistym dodatkiem. Na przykład na Hotelu Mafijce trzy nie bał się eksperymentować, na dwójce również się nie bał eksperymentować, na jedynce nie pamiętam, czy nawijał. Teraz nie będę o tym myślał, ale naprawdę jest to zajebisty dodatek, zwyczajnie przez to, że na vlogach yy, zajebiście śmiesznie się go ogląda, no bo to jest człowiek, yy, kurwa, wszystkiego, człowiek, który potrafi wszystko, jest wszystkim, jest po prostu naszym bóstwem hip-hopowym. E, jeżeli chodzi o producenta, no to jest zajebistym producentem, a jeżeli chodzi o nawijanie, jest naprawdę y, ciekawym smaczkiem. Kto to robił beat? Y, tak mi się... Very Bufu. Nie wiem, kto to kurwa jest, czy to są jakieś nowe nabytki S B M-u, czy nie. Możecie mi napisać. Jeżeli chodzi o tą piosenkę, no to co? Y, refren nawet się wbija, no bo wiecie, no to są takie ciężkie klimaty, w sensie ciężki głos Lanka i tak dalej. Także to mi się akurat podobało, nie? Zwrotki, powiem wam, że były na tyle zwyczajne, że to nie jest kawałek jakiś do po prostu większego przychyłu, jeżeli chodzi o mnie, to po prostu się nad tym nie nachylę jakoś tak bardziej, no bo widzę, że tutaj jest zwyczajnie fajny klip, po prostu to zwyczajny taki klip, fajne efekty, no wiadomo, jak to na hotelach zawsze w sumie było, a to jest ramówka, to nie jest hotel. Co artyści? No Wróbel, Wróbel jak to Wróbel, no w sumie nie za dużo go słyszałem, jeżeli by chodzi o rapowanie, no ale tutaj się niczym nie wyróżniał, Lanek również, tyle że Lanek ma lepszy głos od Wróbla, cała piosenka była fajnym smaczkiem, ale to w sumie tyle, bo no, nie, nie była jakaś zła, no nie mówię, że była zła, była po prostu spoko, ale no wiecie, jak się człowiek tego słucha już od tyle, no stary, ja słucham powiedzmy taku, takiego trapu, rapu od siedemnastego roku, no to wiadomo, ile człowiek się osłucha takich zwykłych numerów, to wiadomo, że przestanie mu siadać w końcu, nie? Takie, takie zwykłe rzeczy. I tak, jak dawałem takie faktycznie zwyczajne numery do playlisty, no to parę razy posłuchałem, a później się o tym zapominało i ani to usunąć, ani co. Za jakiś czas Robert Lewandowski w pytaniu o ulubioną piosenkę puści ten mocny hit. Pozdro chłopaki. Nypel. Nypel, ty kurwo. Powrotu do S B M, no nie ma chuja. S B M ma tyle raperów, a i tak Lanek jest najbardziej płodnym artystą. A Białas? A Białas? Spoko by było, jakby zebraliście, jak już zebraliście tyle osób w jednym miejscu, żeby powstały jakieś utwory, co mają więcej niż dwie osoby na bicie. Zgadzam się z tym, ale póki co mi jest dobrze tak jak jest, naprawdę. Jakby do tego numeru by dojebali jakiegoś Nikosia albo coś, to bym po prostu napluł na to pewnie, albo po prostu by mi się to nie spodobało na tyle jak teraz, więc ja tam tak nie uważam. Mm. Nowy hymn <laughs> FIFA. Lanek jak zwykle mocno, słyszałem już pię- piąty raz, rozpierdol. Najbardziej nijaki projekt od was póki co. Też tak mi się wydaje. W sensie ja to sprawdzam tak, wiecie, niby z obowiązku, no nie, no bo prowadzę ten kanał w sumie bardziej z pasji niż z obowiązku, ale chciałem sprawdzić, sp- chciałem sprawdzić, co tam u S B M-u. W końcu to była moja była ulubiona wytwórnia kiedyś, nie? No kiedyś jakby jeszcze Łajcik, Biała, znaczy Biała dalej jest, Janek, Mata, kurwa, nie wiem kto tam jeszcze, bedoes. Najmocniejsza wytwórnia i pewnie wielu z was podzieli moje zdanie. Nie jestem jakimś geekiem, jeśli chodzi o piłkę, ale buja w chuj. To owczarek polski, a nie owczarek niemiecki. Wałęsa chodzi tutaj. Co kurwa? To dobra. Jeżeli chcecie mnie wspomóc, to zapraszam do opisu tego filmu. Jeżeli chcecie pooglądać mnie więcej, to zapraszam do playlist, w których oceniamy płyty, zwyczajnie płyty jako całość. No a jeżeli chcecie, to zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Siemano!